Wyście to widzieli? J D Vance chce zaanektować Danię.
Denmark, which controls Greenland, it's not doing its job and it's not being a good ally. So you have to ask yourself, how are we going to solve that problem, solve our own national
I wytłumaczył, że chce po prostu przejąć Danię po to, żeby naprawić Amerykę. To jest tak, jakby ktoś próbował wam wmówić, że chce wyleczyć kaca, zjadając encyklopedię. J D Vance nie ma nic do Danii. On po prostu myślał, że Duńczyk to jest ryba. Tak, w dzieciństwie mama mu kanapeczki robiła do szkoły. Jak wychodził, to mu dawała i mówiła: masz tu J D Vance'iku kanapki z Duńczykiem. A on, J D Vance'ik, zrozumiał, że z Duńczykiem. No i tak, tak nie lubił tych kanapek z, z Duńczykiem, że jadł te kanapki i dostawał drgawek jak ksiądz na paradzie gejów. Normalnie jedząc kanapkę z Duńczykiem. No i teraz pod jego przywództwem naród, który myli Czechy z henną, planuje się zemścić na Duńczykach. Dania i U S A są razem w NATO, znają swoje tajne plany, rozmieszczenie wojsk, no w ogóle wszystko o sobie wiedzą, więc taktycznie ten plan jest idealny. Przecież aneksja sojusznika to jest tak jak kopnięcie w jaja własnego brata przez sen. Ale oczywiście są też pozytywy, bo dzięki okupacji Danii Amerykanie mają szansę się teraz dowiedzieć, że na świecie istnieją inne języki niż angielski. Mogę pocieszyć od razu wszystkich mieszkańców Australii, spokojnie was nie zajmą, bo najpierw musieliby w szkołach zacząć uczyć geografii, prawda? No bo bazując na obecnej wiedzy, no to Amerykanie zamiast Australii prawdopodobnie zajęliby Austrię, która od Australii jest jednak kawałek. Amerykanie nie wiedzą, gdzie leży Australia, bo po prostu oni myślą, że Ziemia kończy się w Kansas. Francji na przykład też nie zajmą, bo tam we Francji są sery, które śmierdzą bardziej niż przeciętny amerykański basen publiczny. Włochy mogą zająć, oczywiście, ale tylko pizzę i Ferrari. Reszta Włochów może spać spokojnie. I bracia Duńczycy, teraz do was jeszcze. Do was chcę powiedzieć, trzymajcie się, jesteśmy z wami, jeśli wam każą mówić po angielsku, jak już wejdą do was i nie będą rozumieć na przykład słowa Grenland, nie? Bo będą chcieli, że gdzie jest Grenland, Grenland, to mówcie Disneyland. Oni Grenland, a wy Disneyland. Grenland, Disneyland. <laughs> I będzie dobrze. I możliwe, że nawet przyślą wam myszkę Miki w mundurze. Aż się fiordy zdziwią. Aneksja Grenlandii może wreszcie rozwiązać największy amerykański problem, czyli brak śniegu w Arizonie. Na koniec, najważniejsze, nie podawajcie im tych waszych słynnych śledzi w occie, bo pomyślą, że macie broń biologiczną. A J D Vance jest tak przewrażliwiony, bo on jako dorosły już był w Danii i po prostu po samym kontakcie z zapachem tego śledzia w occie stracił przytomność i orientację yy, moralną. Także to mówiłem ja, e, członek NATO, obywatel Polski, jeszcze nie zajętej przez e, Amerykanów. E, chyba jeszcze e, <laughs> nie zajętej. Chociaż jakby Amerykanom przyszło do głowy zająć Polskę, no to też może by skorzystali na tym, bo by wreszcie zobaczyli, jak wygląda kraj, który ma jakąś historię.